Dzień dobry, dzisiaj pokażemy Wam y, wymianę filtra BioTec ScreenMatic sto czterdzieści tysięcy razem y, z lampą U V. Y, filterek chodził u nas już taki sam, troszkę starszy model, przez dwanaście lat, bardzo dobrze służył. W tym sezonie na wiosnę po prostu już się skończył, już, już nie opłacała się wymiana gąbek, naprawy i tak dalej. Więc postanowiliśmy go wymienić. Jak widzicie, jakość wody zostawia troszkę do życzenia. Założymy nowy i zobaczymy, jak sobie da radę. Filtr, który montujemy, jest to filtr przepływowy, wysoko wydajny, Oase screenmatic sto czterdzieści tysięcy na sto czterdzieści metrów sześciennych wody. W środku co mamy? Wszystkie gadżety typu podłączenia, przejścia, montaż węży, ruchomy screen do separacji większych zanieczyszczeń z czujnikiem do autoczyszczenia, tacka na większe zanieczyszczenia, zasilacz. Pod spodem różne gąbki, różne gąbki do zasiedlenia przez różne mikroorganizmy, tuby foslesowe do separacji fosforanów, bardzo ważna rzecz. Spust denny do czyszczenia, spuszczania wody, mycia filtra i tak dalej. Oczywiście do transportu na miejsce te, te tuby, one są dość ciężkie, wszystkie możemy sobie wyjąć i całą konstrukcję na docelowe miejsce w łatwy sposób przenieść. Jesteśmy na zapleczu naszego stawu. Jak widzicie, to jest nasz stary filtr, mocno wysłużony, zakamieniony, swoje już zrobił. Ważna rzecz, ponieważ filtr jest przepływowy, ma swobodny wypływ wody, musi stać, nie może być zakopany, musi stać na brzegu stawu. Wylot nad lustrem wody. Może stać na brzegu, może stać tak jak u nas na wywyższeniu i woda, która wypływa z filtra, jest wykorzystana jako woda, która daje nam obraz wodny na kaskadę. Jak widzicie, filtr już znalazł się w miejscu docelowym, jest wypoziomowany. Ważna rzecz, filtr musi być wypoziomowany, postawcie go na jakichś krawężnikach, płytkach, cegiełkach, kostce, żeby Wam się po prostu nie zapadał w ziemię. Musicie pamiętać, że tutaj wychodzi sporo wody, to jest duża masa. Przy czyszczeniu filtra, spuszczaniu z niego wody, teren może się rozmiękczyć i filtr może stracić stabilność. Rury odprowadzające wodę z filtra na biotop, do stawu, na kaskadę, oczywiście ze spadkiem. Właśnie montujemy w filtrze tuby Fosless. One przez absorpcję fosforanów zapobiegają rozwojowi glonów nitkowych w oczu.
Następnym etapem jest montaż lampy U V C, Bitron. Po co nam lampa? Lampa, redukcja glonów zawiesinowych, przede wszystkim patogenów, bakterii. Ważne jest w tych lampach to, jest to ich niewątpliwą zaletą, że posiadają zintegrowane magnesy, które zabezpieczają przed zarastaniem instalacji kamieniem, glonami. Ona po prostu w środku ma szczotki, które cały czas pracują, czyszczą ją i działa z pełną skutecznością. W tym momencie podłączamy zasilenie filtra wodą. U nas zostaje stara pompa Aquamax Eco Twin, trzydzieści tysięcy wydatek wody. Pompa ta bierze około trzysta watów, ma pobór mocy. Słuchajcie, to jest ważne, żeby dobrać raz odpowiednio pompę do zestawu filtracyjnego i do wielkości oczka. Są do tego tabelki, można się zapytać sprzedawcy, sprawdzić samemu. A druga sprawa, to nie oszczędzajcie na pompach w stylu kupuję najtańszą pompę. Ważny jest pobór mocy. Filtr chodzi praktycznie przez cały sezon. Jeżeli kupicie jakąś tanią rzecz, która zużywa masę prądu, summa summarum wyjdzie Was to, to sporo drożej. Puściliśmy już wodę. Jak widzieliście, na początku poszło nam troszeczkę zanieczyszczeń z węża. Wleciały one na ruchomy screen, który je, na nim się zatrzymały, sensor je wykrył, wyłapał, przesunęły się te zanieczyszczenia tutaj do kuwetki, którą w łatwy sposób możemy, możemy wyczyścić. Także pokazało nam się, jak, jak to powinno wyglądać, jak to działa. Ten screen nie chodzi cały czas. Jest sensor, wykrywa zanieczyszczenia i dopiero się załącza i, i się czyści. Lampa U V jest również podłączona do prądu. Zwróćcie uwagę, tutaj pali nam się w wzierniku światełko kontrolne, znakiem tego, że działa, że świeci. Widzimy takie mruganie. To mruganie to są szczotki, które cały czas wirują i oczyszczają tą lampę, żeby promienie U V naj, cały czas no, tą wodę równomiernie naświetlały. Filtr ustawiony, wszystko sprawdzone, poszła woda, sprawdzamy wszystkie połączenia, nic nam nie leci, nie cieknie, jak cieknie, dokręcamy, dociskamy. W pierwszej chwili z węża wyleciały zanieczyszczenia, kamień, jakieś tam glony, listki. Dobrze, widzicie, jak to działa. Poszło na ruchomy screen, zatrzymało się wszystko na siatce. W momencie, kiedy czujnik, sensor wykrył te zanieczyszczenia, uruchomił siatkę, poleciało to wszystko do kuwetki i nadal mamy czyste, czyste tutaj sito. Woda przelatuje przez sito, wpada na gąbki. Tam aktywne mikroorganizmy robią swoje.
Wylatuje dołem przez tubusy z fozlesem i już oczyszczona trafia nam do oczka. Parę słów o lampie U V. Lampa U V podłączona, tutaj mamy wziernik kontrolny, widzimy, że lampa świeci. W środku widzimy również pracujące szczotki, które cały czas dbają o to, żeby to naświetlenie równomiernie w wodę nam, nam po prostu wpadało. Tutaj macie takie dwa suwaki, nimi się reguluje przepływ, ustawia do pompy, do pojemności filtra. Parę słów o czyszczeniu, o czyszczeniu filtra. Screen, mamy tutaj szczoteczkę, co jakiś czas szczoteczką, jak już widzimy, że ta siatka przestaje być przezroczysta. Środek, zatyczka, zatykamy wylot wody, włączamy pompę, napełnia nam się tutaj, lustro wody się podnosi tak do momentu, kiedy mamy zakryte gąbki. Wtedy bierzemy nasz przyrząd, pompujemy gąbeczki po kilka razy. Widzimy, że ta woda nam się brudzi, gąbki się płuczą. Spuszczamy brudną wodę. W razie konieczności czynność powtarzamy. Nie zapomnijcie z powrotem zabrać dekielka. Włączamy filtr i dalej sobie działa. Kiedy czyścimy filtr? Słuchajcie, wtedy, kiedy jest po prostu brudny. To zależy od tego, jak szybko ta woda ulegnie zanieczyszczeniom w stawie. U nas na pewno będzie to do tygodnia, bo włożyliśmy, zamontowaliśmy filtr na stawie, który już jest zabrudzony, w środku lata ma złą jakość wody, także na pewno nastąpi to w miarę szybko. Jeżeli zakładacie staw świeżo co zrobiony, świeża woda zalana, wiadomo, że on zanim ta woda zakwitnie, to potrwa, to on nie zabrudzi się od razu. Pierw zakwit, później filtracja i dopiero potem go, go czyścicie. Co ważne, w pierwszych, w pierwszych dniach tego działania tego filtra nie ma jeszcze tutaj złoża biologicznego. Tutaj nic dobrego się jeszcze nie zadziało na tych gąbkach. To przyjdzie z czasem. Możemy na to poczekać. Zalecamy przyspieszenie tego procesu użyciem starterów bakteryjnych. Oase ma te startery w swojej ofercie. My używamy tych starterów zawsze przy nowych filtrach, ale również w trakcie sezonu albo na początku sezonu w celu poprawienia jakości tego złoża biologicznego. Filtr mamy już założony, wszystko sprawdzone. Nie zapomnijcie zajrzeć w opis pod filmem. Pamiętajcie, zakładajcie wodę w ogrodzie, oczka, kaskady, stawy kąpielowe. Woda w ogrodzie to sama przyjemność, trzeba tylko ją fachowo zrobić, wesprzeć się fachowcami i to odpowiednią techniką.